Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym vlogu. Jest niedziela, godzina dziesiąta. Ja dopiero się podniosłam z łóżka. Wczoraj wieczorem zaczął boleć mnie pęcherz. Znowu. Więc cała noc była nieprzespana. Walka z termoforem. A ten termofor uśmierza ból, naprawdę pomaga. I ja mam wizytę mm, u pani doktor rodzinnej we wtorek. I teraz się zastanawiam, czy jutro z rana nie pojechać do laboratorium, tylko nie wiem, czy zdążę. Yy, I nie oddać prywatnie, no bo nie mam skierowania na badanie moczu. Czy może poczekać do wtorku, bo ja przecież idę we wtorek z ostatnimi badaniami moczu sprzed trzech tygodni, które też były złe. Tylko po to, aby puścić wniosek do sanatorium na N F Z. Tam niestety muszą być wszystkie wyniki perfekto, a ja od roku walczę z czymś, z leukocytami w moczu. I nie mogę się tego wyzbyć. Wybrałam już kilka antybiotyków i nie wiem, co się dzieje. Non stop te badania nie wychodzą dobrze. Wręcz przeciwnie, wychodzą źle. No i idę we wtorek omówić ostatnie badania w celu puszczenia wniosku. A ja znowu mam od wczoraj infekcję. No po prostu dramat. Jestem nieżywa, niewyspana, wypluta, wymięta, wyzuta i wszystko na raz. I niestety w nocy przyszły do mnie bardzo złe myśli. Kiedy byłam w takim e, głębokim epizodzie depresyjnym w tamtym roku, chodziłam, e, słuchajcie, często mm, z Luną na spacery. E, tutaj u nas nad rzekę, ale w kierunku torów kolejowych.
I w nocy, kiedy mm, nie mogłam spać, ten pęcherz mnie tak bolał, łykałam leki i piłam żurawinę co moment. Przez chwilę do mnie znów wróciła taka myśl. I nie wiem, co się stało, bo przecież ja mam ustawione leki. Yy, zmieniano mi leki cztery razy, bo nie wszystkie na depresję na mnie działały, yy, aż w końcu te ostatnie faktycznie świetnie sobie radziły. Yy, I nawet kwiecień, kiedy był taki bardzo dla mnie ciężki, bo byłam po operacji usunięcia macicy, yy, to gdzieś w głowie był taki i w duszy był taki spokój i harmonia, że wiecie, jedno mam z głowy. Z głowy nie do końca, bo to nie jest tak, że jak usunęłam macicę, przestałam chorować na endometriozę. Niestety. Endometrioza będzie ze mną żyła do końca życia. I będę chorować przewlekle na endometriozę. Mam też uszczerbek na zdrowiu w postaci usunięcia organów, także no, wiecie, jak jest. I ja miałam się odezwać do pani doktor dwa tygodnie temu, ale tego nie zrobiłam, bo miałam parę dni gorszych i znowu lepszych i mówię, a dobra, może jakieś przesilenie, może jakieś zmęczenie. Ale ten tydzień mnie po prostu przeczołgał. Od poniedziałku to się zaczęło i trwa. I dzisiaj w nocy, no, nie czuję się dobrze. Nie czuję się dobrze, chociaż w ostatnich dwóch dniach jest trochę lepiej. Znajduję siłę na bycie mamą i żoną, panią domu. To nie czuję się dobrze. Wczoraj była u nas straszna pogoda, zmieniając temat na bardziej miły i wygodny. Wczoraj cały dzień lało. I słuchajcie, nie byłam z Luną na spacer chyba jakieś dwa, trzy dni, bo nie byłam w stanie. Ale dzisiaj mam ochotę. I zaraz zejdę na dół, mój kochany mąż pewnie tworzy śniadanko i zaproponuje spacer nad rzeką albo nad jeziorem. Chciałabym gdzieś puścić Lunkę, wiecie, tak. Generalnie to chciałabym z nią też pójść dzisiaj do parku.
Nie wiem, czy ja znajdę siły na te wszystkie swoje plany. Ale wiecie, dawno nie byłyśmy, a ja chcę, żeby Luna była wśród rozpraszaczy, żeby odwracać jej uwagę, bo nad tym pracujemy też cały czas. Oj. Powinnam pójść do ogrodu, powyrywać chwasty. Chociaż nie mam ich dużo, jakoś tak na bieżąco skubię w tych moich skrzyniach, także nie jest dużo, ale tam znowu ten moment za truskawkami, który plewiłam jakiś miesiąc temu. Zabrakło mi włókniny i dalej nie wyplewiłam, to tam już się też dzieje. Truskawki też wymagają już ogarnięcia przed wegetacją. Przed tym stanem, wiecie, jesienno-zimowym. No ale ja już zrobiłam pielęgnację tak szybko. Jestem zmęczona. Jestem zmęczona. Dzisiaj do tego jeszcze nie wyspana, jeszcze ten pęcherz. No i dusza. To chyba najgorsze. Także z tyłu mam termoforek, w nocy go zmieniałam cztery razy. I schodzę na dół i sobie zrobię znowu cieplutki. Wypiję herbatę. Może zajdę dzisiaj do apteki po korę dębu, żeby robić nasiadówki. Zobaczymy. Wczoraj jeszcze zrobiliśmy kino Bambino wieczorem. No już Filip tak prosił, dawno nie było. Ale nie oglądaliśmy jakiegoś fajnego filmu. Taki sobie ten film. Wiejemy dziadku, czy coś takiego, polski film. Taki sobie. Mam wrażenie, że ktoś go wyreżyserował, napisał scenariusz tak od czapy. Ale jedna rzecz mi się w nim podobało. Podobała. Aktorka Agnieszka Grochowska. Bardzo lubię. No dobra, ale jak miałam wziąć na dół, on tutaj dalej mieszka na górze. Więc biorę na dół i witam się z wami w nowym vlogu. Idę, wstawię jakieś pranie. Głowę też dzisiaj powinnam umyć, ale to może później. Idę do mojego męża.
Idę. Jeszcze coś spadło. Co to malutka? A my, słuchajcie, przystępujemy do dalszej części ogarniania Filipa pokoju, bo o ile tutaj regał już ładnie jest wypełniony, to półki i Hot Wheelsy czekały w reklamówkach. <laughs> Więc dzisiaj ogarniamy półeczki. No i wiszą półeczki. Zaczęłam troszeczkę Filipkowi z Filipkiem to układać. Chciał w pierwszej wersji kolorami, więc no układamy. Ładnie się zrobiło, słoneczko świeci. Jedziemy na spacerek. Jedziemy w miejsce, które miało być naszą obecną teraźniejszością, ale życie zweryfikowało. Ale zanim to, to idę zerwać teściowej malinek, bo mama chora, więc trochę witaminek jej się przyda. I zawieziemy po drodze.
Gdzie ty tam weszłaś?
Ona chodzi.
Co ty tam robisz? Gdzie ty weszłaś? Chodź tu, chodź.
Ona chce się wybrudzić.
Chodź tu. No i teraz jesteś cała w malinach. Ha, ha, ha.
Jej się podoba. Bo jak przechodzi, to ją y, y, ten, ten drapią i ja, chce się podrapać gdzieś.
Dajesz głos? Daj głos. Daj głos. Brawo. Jeszcze raz. Brawo. Chodź, chodź.
Podoba jej się ta kosteczka, co nie?
A? Jedziemy na spacer? Luna, tu chodź.
Chodź. Stój.
Siad. Może jakieś grzyby będą. Ale tu mokro. Uważaj, Fifi, tu jest dół.
Ale Luna tu skacze.
Luna skacze. Ale trawy. Jak w dżungli.
W dżungli polskiej.
Jak w dżungli.
Polska dżungla.
Mhm. Odpoczywają w zagajniku. O, tu już jest mięciutka ta ziemia. Tu już jest mocno wilgotno. No nic, idziemy dalej. W tej naszej dziczy. Zostaw. Jedz. Na bucie.
Chłopakami idź. No idź do chłopaków. Nie?
Ślady taty.
Prawdziwe.
No prawdziwe kopytka, no. Dziki. No w kukurydzy, jak żeby miało być inaczej.
O, bo dziki lubią kukurydzę.
A bardzo.
Takie, które mają jasne włoski, to są
A my już w domku mm, i robimy obiad. Mizeria, ziemniaki, kurczak z wczoraj. Ja jeszcze zerwałam fasolkę.